Trzeba być codziennie katolikiem, a nie tylko w niedzielę. O, dziś o tym sobie porozmawiamy. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Tu jesteśmy po to, aby poznać Ojca Pio, podążać Jego śladami. No i piękna sprawa, Ojciec Pio co mówi? Nie ustawaj w poszukiwaniu prawdy, w zdobywaniu najwyższego dobra. A więc co ciekawe, w tym życiu takim z Ojcem Pio, jak ty podążasz Jego śladami, to nie można ustawać. Nie można sobie raz być, a później nie być. Nie można tak robić. Trzeba być ciągle iść do przodu. Ciągle tak zdobywać. Wiosłować tym kajaczkiem takim, naszym kanu takim w górę, pod prąd. Trzeba ciągle to robić po prostu. I czemu właśnie nie ustawaj w poszukiwaniu prawdy? Widzisz, poszukiwanie prawdy, poszukiwanie Boga. Czy Pana Boga znajdę? Czy On jest obok mnie? Czy tutaj, czy jest Jego łaska? To jest ciekawe, to jest takie naprawdę takie szukanie kogoś. To jest piękne, to jest naprawdę takie życie katolika. Jak się tak patrzy, jak Ojciec Pio to pokazuje, to jest bardzo ciekawe. Jest codziennie coś się nowego dzieje. Codziennie tak, codziennie czasem odcinki na tym kanale. Staramy się, proszę o modlitwę, żeby to było tak codziennie właśnie. A widzicie właśnie, trzeba się tak poszukiwać Boga. Na co dzień. Nie tylko w niedzielę, nie tylko raz, nie tylko pacierz odmówię z rana i tego. Codziennie tak patrzeć na poruszenie łaski Bożej, tak się skupiać się na Panu Bogu, oddawać Mu się bliżej, bardziej, jeszcze mocniej. Tak trzeba to robić. Co dalej ojciec Pio mówi? Bądź uległa poruszeniu łaski Bożej. A więc widzisz, łaska Boża nas do czegoś zaprasza. Łaska Boża z reguły cię nie zaprasza, chodź sobie wypij szejka w McDonaldzie, albo nie wiem, tam zrób se... No w ogóle po co chodzić do McDonalda, takie dziadostwo tam jest, ale jeść rękoma, o ludzie. Ale ogólnie, więc widzicie, łaska Boża zaprasza nas do cnoty, do dobra. Ludzie czasem mieli co poruszenie do nie wiem, założenia jakiegoś dzieła, jakiegoś dobra, spalania się na tym. My czasem myślimy, no co, łaska Boża, no to co, do czego możemy zapraszać? Właśnie do dobra. Pan Bóg nie będzie się zapraszał, nie wiem, pójdź sobie do klubu. Pamiętam, kiedyś właśnie mój kolega miał urodziny, nie, wieczór panieński. <laughs> Wieczór kawalerski, przepraszam, wieczór kawalerski. I był jeden gość właśnie taki, chodźmy do klubu. A drugi mówi, idziemy do klubu. Chodźmy do klubu, chodźmy do klubu. Idziemy, a czemu my nie chcesz iść do klubu? I wtedy ten drugi kolega powiedział, wiecie co, ja myślałem, że może na różańcu się pomodlimy, coś takiego, więc widzicie, z reguły łaska Boża będzie się zapraszała do dobra, do walki z grzechem twoim, do walki z twoją wadą główną, żebyś przestał obrażać Boga czymś, czym mamy jakieś przywiązanie do czegoś, trzeba z tym walczyć właśnie. Z reguły naszą główną wadą jest pycha. Nie jest nią lenistwo, nie jest nią, nie wiem, nieczystość, nie jest nią, nie wiem, obżarstwo, pycha.
Źródło wszystkich grzechów. I trzeba to bardzo tak sobie to wziąć na cel. Na cel trzeba wziąć takie no, walkę z tą pychą. Co dalej ojciec Pio mówi? Bądź uległa poruszeniu łaski Bożej. Ulegle odpowiadaj na jej natchnienia i powabę. Widzisz, ciekawe, trzeba być uległym. Boże, to jest ciekawe, być uległym poruszeniom łaski Bożej. O Boże. Ciekawe, trzeba być naprawdę takim posłusznym tym poruszeniom. Pan Bóg do siebie czegoś zaprasza. I co jest ważne, albo odpowiadamy na łaskę, albo jeszcze bardziej się otwieramy na nią. Pogłębia się w nas taka też relacja z Panem Bogiem. Taka ta miłość, taka ta waleczność. Albo spadamy. Nie ma urlopu, nie ma bezrobocia w życiu duchowym. Albo idziesz do przodu, albo się cofasz. Nie wstydź się Chrystusa i Jego nauki. Boże, to jest piękne. Pan Bóg pokazuje nam, jest przebaczenie. Jest sens w tym cierpieniu. Jest sens w tym cierpieniu. Jest możliwość przebaczenia za nasze grzechy. Pan Bóg się przebacza. Jest życie po tej śmierci. Nie żyjemy tylko tutaj. To jest piękna nauka Chrystusowa. Piękna nauka. I też jest odpowiedzialność nasza. Widzisz, że odpowiadać, że być uległym poruszeniu tej łaski Bożej. Pomóżcie nam, pomóż, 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 że tak powiem, bo bez Ciebie nie damy sobie rady. Trzeba zebrać jeszcze troszeczkę tutaj no, pomocy. Pomocy zostawaj podopiecznym Ojca Pio. To grupa, która wspiera ten kanał, a dla nich są piękne duchowe prezenty. W szczególności co tydzień msza święta, taka sama jak ojciec Pio odprawiał. I co więcej, nawet niektórzy mogą otrzymać piękną taką figurkę Ojca Pio, co czasem widzicie tutaj na kanale. Podobne figurki wysyłamy. Kolega aż do Portugalii poleciał, żeby zdobyć tego, więc to są piękna sprawa. Samaria.